Cześć kochane dzieciaki, witam Was w październiku i już na początku zapraszam Was, byśmy pamiętali w tym miesiącu o Matce Bożej i chodzili na różaniec. A dzisiaj mamy spotkanie z bohaterkami Pisma Świętego. Mamy kobiety dzisiaj. Posłuchajcie fragmentu z Księgi Rut. Oto twoja szwagierka wróciła do swego narodu i do swego Boga, powiedziała Noemi do Rut. Wracaj i ty za twą szwagierką. Odpowiedziała Rut. Nie nalegaj na mnie, abym opuściła ciebie i abym odeszła od ciebie, gdyż gdzie ty pójdziesz, tam pójdę ja. Gdzie ty zamieszkasz, tam ja zamieszkam. Twój naród będzie moim narodem, a twój Bóg będzie moim Bogiem. Gdzie ty umrzesz, tam ja umrę i tam będę pogrzebana. Niech mi Pan to uczyni i tamto dorzuci, jeśli coś innego niż śmierć oddzieli mnie od ciebie. Noemi, widząc, że Rut uporczywie obstaje przy tym, aby iść za nią, przestała mówić do niej o tym. Poszły we dwie, aż doszły do Betlejem. Dzieciaki, wspominałam Wam na początku naszej przygody z bohaterami biblijnymi, że czasem mam trochę problem ze Starym Testamentem, bo trudno mi jest zrozumieć, co Pan Bóg przez fragmenty ze Starego Testamentu próbuje mi powiedzieć. I tak jak Wam wspominałam, staram się znaleźć jakąś rzecz, dobrą rzecz, jakieś dobre zachowanie albo coś dobrego w danym fragmencie, co można naśladować. I w tym fragmencie chcę Wam zaproponować taką rzecz, jaką jest wolność serca w rodzinie. Nazywałam tak postawę Noemi, którą ona okazała Rut. Zobaczcie, Noemi namawiała ją, żeby Rut, która była jej synową, czyli żoną jej zmarłego syna, wracała do swojej mamy, do swojego domu rodzinnego, a nie szła z nią dalej do Betlejem. Natomiast Rut powiedziała jej, że chce pójść razem z nią i prosiła, aby tamta nie kazała jej wracać. I Noemi pozwoliła jej na tę decyzję, na ten wybór. Przyjęła go, akceptując wybór i dobrowolną decyzję Rut. Popatrzcie, w naszych rodzinach czasem są takie sytuacje, że nam się nie podobają wybory naszych bliskich. Na przykład ktoś z naszego rodzeństwa dostanie nową zabawkę i my bardzo chcemy też się nią pobawić. I mówimy, daj mi zobaczyć, a mogę pierwszy, pierwsza pojeździć. I ktoś z naszego rodzeństwa może powiedzieć, nie, nie chcę się dzielić tą zabawką, bo ona jest moja.
Niekoniecznie musi to być wybór, który nam się podoba, ale warto uczyć się przyjmować go i akceptować. Albo może być inna sytuacja, że na przykład bardzo chcecie popołudnie spędzić z mamą. Chcecie być razem z nią koniecznie i nie chcecie, żeby po prostu opuszczała dom i wychodziła na zakupy, do pracy czy gdziekolwiek. A mama mówi niestety, ale wychodzę, idę, wrócę wieczorem. I ta decyzja może Wam się bardzo nie podobać. I wtedy czasami zdarza się, że dzieci płaczą, tupią, krzyczą i błagają mamę, żeby została. A ja Was zachęcam, żeby uczyć się takiej postawy serca, że przyjmuję czyjś wolny wybór i staram się go zrozumieć. Bo rodzina jest nam dana po to, żebyśmy się nawzajem przyjmowali i wspierali w naszych decyzjach. Czasami one mogą być złe, czasami wybory kogoś mogą nie być właściwe, ale to się okazuje po jakimś dłuższym czasie. Ale my możemy siebie wspierać i mówić: nie rozumiem Twojej decyzji i nie podoba mi się Twój wybór, ale chcę Ciebie w nim wspierać i chcę być blisko Ciebie, bo Ciebie kocham. I ja myślę, że ten fragment z Księgi Rut i ta historia, która się wydarzyła między Noemi a Rut, może nas uczyć właśnie czegoś takiego, przyjmowania swoich decyzji i czasem też ponoszenia wspólnie ich konsekwencji, bo w rodzinie tak jest często, że to my coś wybieramy, a konsekwencje ponosi cała rodzina. A z Bogiem, który nam towarzyszy i to On nas uczy takich rzeczy, to wszystko jest możliwe i On nam błogosławi, kiedy my przyjmujemy siebie nawzajem. Do tego Was dzisiaj zachęcam i proszę Was, abyście w komentarzu napisały, między kim wydarzył się ten właśnie dialog. Jak na imię mają bohaterki naszego dzisiejszego fragmentu. Zachęcam Was, byśmy się razem pomodlili przez wstawiennictwo Matki Bożej. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Serdecznie Was pozdrawiam, zachęcam Was do różańca i do czytania wszystkich ksiąg naszej Biblii. Pozdrawiam Was, pa!